Witam wszystkich w kolejnym odcinku. E, dzisiaj kończymy szalować pod e, strop filigran. Zaczynamy kolejne pomieszczenie. I tak to wygląda. Pogoda jest jaka jest. Dzisiaj jest zimno, ale powyżej zera, także da radę pracować. Trzeba uważać, że się w palec nie pieprznąć, bo jak ręka zimna, to wiadomo, jakie są konsekwencje uderzania się w palec. Działamy dalej. Tu chciałem krótko jeszcze powiedzieć, jakich używamy dźwigarów. Zaczynamy od dwa pięćdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt, trzy trzydzieści, trzy sześćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, cztery dziewięćdziesiąt i pięć dziewięćdziesiąt. Takie mamy wymiary. Jak macie jakieś inne wymiary, dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawy, czy są jeszcze jakieś inne. I tutaj oto kolejne pomieszczenie mamy zakończone. Łaty poprzybijane. Tutaj, gdzie przychodzą dwa dźwigary, dobrze sobie przybić dwa razy gwóźdź, żeby to było stabilne. I łat nie żałować, żeby się później nie kiwało na wszystkie strony. Tutaj, gdyby wyszło zjawisko, chociaż tutaj jest dobrze, gdyby się nam kiwało, można sobie dobić łatę od czoła, jak już będzie luz. Tak jak tutaj na przykład, tutaj był trochę y, krótszy dźwigar, to wtedy musieliśmy sobie go przedłużyć. Tak też można zrobić. Tu się nic nie stanie. Tak jest też dobrze. No, to jedziemy dalej. Tutaj muszę sobie teraz rozrysować kątownikiem długość dźwigarów. Tam są krótsze, ale zawsze mamy takie krótkie, żeby właśnie ich użyć do obcięcia. Normalnie ich nie obcinamy, ale zawsze jakieś są stare, które można użyć do obcięcia. Jak jest jakieś dziwne pomieszczenie niewymiarowe, to mamy metr pięćdziesiąt, to docina sobie na metr czterdzieści dziewięć. Kątowniczek kupiony w Castoramie w Polsce. Okej. Jeszcze jeden. sto czterdzieści dziewięć.
Stary, poczciwy sztyl. Gdzie mam drugą rękawicę? Zaginęła w akcji. Zimny, trzeba go rozgrzać. Zacięta. Jeszcze jedna. Ok, mamy to. Kolega oczywiście zaraz wszystko tu posprzątał odpady. Tak musi być na budowie, żeby nic się nie walało pod nogami. Żeby się nie przewrócić i sobie nie rozbić głowy. Tutaj przyciąłem sobie krótszy, parę krótszych łat, ponieważ ten dźwigar uciąłem specjalnie krótszy, żeby już parę razy chodzić, nie docinać, żeby tu wszedł nam w tą lukę swobodnie. I przybijamy taką łatę krótką od czoła, żeby nam się to nie kiwało. No i w sumie mamy to pomieszczenie już prawie gotowe. Przechodzimy do następnego. Teraz moment, muszę tutaj trochę uporządkować. Potrzebuję do tego dźwigu. Długo trochę to trwa. Jest wysoko. Muszę sobie jeszcze dwa łańcuchy odczepić, żeby mieć cztery. Ok. Jedziemy do góry.
Tu, no, na drugą stronę. Tutaj. I zaczepiamy. Funk. I do góry. Wszystko dobrze zaczepione, trzeba zawsze sprawdzić uważnie. I lecimy do góry. O, zaczepiły mi się łaty. Tu są jakieś kamyki. Rzucamy. I do góry. I tu musimy ustawić na tym drugim, na tych dwóch w sumie. Na tych dwóch sztaplach. Zabrakło mi słowa. Czasem myślę, że mam już Alzheimera, bo jak się zawieszę, nie wiem co powiedzieć po prostu. Trochę za niski jestem do tego. Dam radę. Powoli. Musimy być bardzo ostrożni przy używaniu dźwigu. Bezpieczeństwo przede wszystkim. No, idź na dół, idź. Tu trzeba ustawić. Samemu jest zawsze trudniej. Lepiej jak jest dwóch. Dobra, trafiłem. Odczepiamy. Jedziemy do góry. Idę koledze pomóc szalować. On już jest tutaj w środku. Mamy ostatnie pomieszczenie do zaszalowania. Wszystko przygotowane. Jak widać. I lecimy z tematem.
Szalujemy teraz ostatnie pomieszczenie. E, drabina. Drabina. Tu musimy przesunąć. Kannst du das gleich verschieben, die, diese Spur ist? Okej, das passt. Trójnogi są trochę rozklekotane, ale jeszcze, jeszcze da się pracować z nimi. Mogliby już nowe zakupić, jakieś coś bardziej stabilnego. Noch ein bisschen, oder? Was meinst du?
Äh, die ist schräg so, oder?
Ja, ja, hast recht, weil es geht immer schräg. Aber hier geht wieder ein bisschen weiter, oder? Oder ist, ne, hier ist gerade und hier ist geht schräg.
Da,
Eigentlich ist gut. Warte mal, machen wir das noch.
das ist schon wieder.
Ja. Hier vielleicht ein bisschen noch, gell? Ja, schauen wir mal. Wenn passen das. Ah, ich brauche noch Spritzkopf. Czyli korona. Okay. Krone, Korone, Spritzkopf. Alles gut. Bei mir passt wunderbar. Pasuje, przybijemy. Może trochę odsunąć ścianę, będzie łatwiej łatę tu przybić, żeby... O tak. Będzie lepiej. Przybijamy gwoździe. Okej, next. Następna.
Machst du Folie weg, ja?
Hast recht, ja. Na, geht schlecht. Ich glaube, muss man heute noch die Folie wegmachen.
Oh,
Musimy dzisiaj jeszcze folię usunąć, bo jak będziemy kłaść sufit, czyli strop filigranowy, to będzie przeszkadzać, żebyśmy jutro tutaj musieli jak latać jak z pieprzem samego rana, jak przyjedzie transport. Okej, okay. Next.
Foliowek. Usunąć. Dobra. I siap.
No to?
Mamy to.
Dobrze?
Bardzo dobrze. <laughs> No, się trzeba uczyć języków obcych. Nic nie, nie zaszkodzi. Umieć jednego więcej. Nie wiadomo, co nam jutro przyniesie. Wiem, trochę stękam, ale jest ciężko. Inaczej nie da rady. Przybijamy. O! Palec. Na szczęście nie mocno. Dobra. I lecimy dalej. Tutaj musimy jeszcze to dołożyć, ale już nie będziemy przynudzać filmowaniem. Pokażę później, jak poziomuję strop. I teraz zabierzemy się za wypoziomowanie stropu. Tutaj znalazłem sobie wczoraj już najwyższy punkt, zaznaczyłem, gdzie jest strzałką. Tu mam teraz poziomicę. Muszę sobie to odebrać. Tu jest laser. Rozkręcić trochę. O tak. Ustawiam sobie dokładnie na zero, żeby mi było pikało. Jest. Teraz ustawiam ten. Ok, Asim, muss sechs auf. Jawohl. sześć milimetrów do góry. Pierw sobie ustawię troszeczkę stop. Lass es masz. Tak zostawiamy, już jest zero. Idziemy do następnego stempla.
Sieben up, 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 up. Ok, stop. Zwei auf. No do góry mamy znowu zero. Ciągły sygnał. Oznacza, że jest zero. Gehen wir noch do hinten. Idziemy na drugą stronę, do kolejnego stempla. Eee, vierzehn auf. czternaście milimetrów do góry. W tym przypadku langsam. Noch zwei. Stop. Ok. Teraz musimy sobie znowu przejść do tego środkowego. O to chodzi w tym całym poziomowaniu, żeby dobrze zacząć. Drabina. I sprawdzam, czy jak tam podnosił, czy się tutaj nic nie zmieniło. Ein Millimeter auf. Milimetr do góry. Ok, jest. I do poprzedniego, do którego zaczęliśmy. A ten jest już tutaj cztery milimetry za wysoko. Ok, up. Bissl auf. Bissl no auf. Dokładnie, bo jak tam opuszczam lub podnosimy, to się może zmienić. Dobra, jest. Pasuje. Tam jest laser na końcu, widać. Dlatego nie widać. Na tle tego domu to widać trochę, jak chodzi. Teraz biorę taką sztangę, którą mamy. My robimy to od góry, bo widziałem na filmach, jak niektórzy robią to od dołu. Każde pomieszczenie jest osobne. A ja zrobię wszystkie pomieszczenia um, wszystkie na raz. Nie muszę przenosić tego laseru. Mam tu taką sztangę. Właśnie, może ja ją pokażę pierw. Jak ona wygląda. Od góry do dołu. I tu przekręcam do niej teraz ten laser. On będzie u góry. Odbierał sygnał stamtąd. Wyżej, wyżej, tak? Wyżej, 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 jeszcze wyżej. I tu robię dokładnie zero. I to jest mój punkt odniesienia. I tak będę poziomował cały budynek. Oprócz jednego pomieszczenia, bo tam jest grubszy, grubszy strop i muszę go wypoziomować inaczej. A tak cały budynek będzie z tego samego punktu poziomowany. Czyli stamtąd, tam jest laser i tu. I teraz pokażę, jak to robię. Zupełnie mogę to sam robić, nic mi nie będzie do tego potrzebne.
A to Asen, du kannst, äh, du kannst hier Spritz machen, ich mache es alleine, weißt? Tutaj teraz mogę to sam robić. Potrzebuję tylko młotek. I obracam laser. Muszę pokazać pierw może. I w sumie słucham tylko sygnału. Interesuje mnie ciągły sygnał. Jak on tak pipcze y, bardziej częstotliwo, to wtedy jest za nisko, a jak... Nie, odwrotnie. Jak jest dłuższy y, sygnał częstszy, to jest za wysoko, a jak jest y, mniej częsty, tak bym powiedział, to jest za nisko, wtedy podnosimy. Jest zero, jest. Idę do środkowego teraz. I tutaj znowu jest za nisko. Kręcę do góry. Jest ciągły, zostawiam. Idę na następny koniec. Ten jest za wysoko, właśnie o ten sygnał mi chodziło. Ten jest częstszy. Tu muszę trochę w dół zjechać. Jest ciągły. Idę teraz znowu do środkowego. Ten jest znowu trochę za górę, jak tam podniosłem. Dlatego trzeba wracać do poprzedniego stempla. A żeby to skorygować. I do pierwszego, przy którym zacząłem. I tu trzeba trochę podnieść. O, dosłownie tyci pici podkręcić do góry. Jeszcze teraz pokażę, jak to wygląda z daleka. Tak to wygląda z daleka. Cała ta sztanga z y, czytnikiem laseru. Tam się obraca ten laser rotacyjny i odczytuje, odczytuje tutaj. On działa pięć centymetrów w dół, czyli pięćdziesiąt milimetrów w dół i pięćdziesiąt milimetrów do góry. Jest różnica. Widać? Widać. I tak to powinno wyglądać. Tu jest ten pierwszy, od tego zacząłem. Idę do środkowego, do ostatniego i z powrotem wracam. Od ostatniego na środkowy i do pierwszego, którego zacząłem. I to już jest teraz gotowe. Teraz tutaj pomiędzy przyjdą jeszcze stemple. Nie więcej niż sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt centymetrów odległości ma być stempel od stempla. Później jeszcze pokażę.
Tutaj zrobię jeszcze to pomieszczenie z Wami do końca. Znowu zaczynamy od jednej strony. Tutaj pipczę za często, czyli jeżdżę, jadę w dół. Ok. Zjechałem w dół. Jest ciągły sygnał, czyli pasuje. Tu jest też za wysoko. Jedziemy w dół. Jest ciągły sygnał. Tu jest też za wysoko, bo jest... Dobra. Ciągły sygnał. Teraz wracam znowu na środek. Bo jak tam podciągłem do góry lub popuszczam, to może się tu zmienić. O właśnie. To jest przykład, że to się zmienia. Teraz jedziemy do góry trochę. Tyci, pici, co do milimetra. To jest naprawdę super urządzenie. I tutaj jest dobrze, to się nic nie zmieniło. I tak ma być. Później pokażę jeszcze od góry, jak to wygląda po ukończeniu, jak te dźwigary są równo. Dobra. To robię dalej już sam. I teraz jeszcze pokażę, jak to z boku wygląda. Biorę laser i idę teraz w ten koniec. Nie wiem, czy będzie widać. Może zacznę z tej strony, żeby było dobrze widać. I kręcimy do góry. Sygnał nam podpowiada, że trzeba kręcić do góry. Za wysoko kręci. Ciągły sygnał, pasuje. Idę teraz tu na środek. Nie wiem, czemu tutaj już to założył, to dajemy później. I kręcimy do góry. Jak już mówiłem, dajemy po końcach y, dźwigarów, a dopiero pomiędzy. I na drugi koniec kręcę do góry. Tu w kamerze teraz mnie nie widać chyba. Jest ciągły sygnał i wracamy, powtarzając tą czynność, ponieważ gdy tam podkręcamy do góry, mogło się coś zmienić. Właśnie się zmieniło. Tyci w dół. Ok. Nie jest źle. Tu jest ciągły sygnał. I pasuje. Idę teraz tu. Dlatego to jest to obrotowe właśnie, żeby można było wracać w każdą stronę. W zależności od tego, gdzie znajduje się e, nasz la-, laser. A nie, tutaj kręcimy w dół, jest za wysoko.
Ok. Tu też w dół. Ciągły sygnał, pasuje. I gdy jeden poziomuje, drugi już może... To jeszcze można sobie w dół pociągnąć, jak jest jakaś zawiecha. Ciągły sygnał pasuje. I wracamy z powrotem na środek. Wtedy otrzymamy całkowitą dokładność co do milimetra. I wracam znowu tu, gdzie zacząłem. O, się coś zmieniło. Trochę do góry. Dosłownie tyci pici. I tak robimy każde pomieszczenie. I tak to już wygląda. Stemple mamy uzupełnione. Musimy też pamiętać, żeby one w miarę równo stały. Nie musimy używać tego poziomicy, ale żeby stały prawie idealnie w pionie. Wtedy spełniają, spełniają w stu procentach swoje zadanie. Jeśli on stoi krzywo, no nie ma wtedy takiej wytrzymałości oczywiście. Tak to wygląda, tak to powinno wyglądać. Tak robimy zawsze. Nie wiem, jak jest w innych firmach. Tak wystarczy, nic się nie dzieje. Nigdy nie było jeszcze żadnego wypadku związanego z, z na przykład zawaleniem się przy betonowaniu stropu. Takich rzeczy u nas jeszcze nie było i mam nadzieję, że nie będzie. Teraz pokażę jeszcze od góry, jak to wygląda. I tak to wygląda jeszcze od góry. Widać, że wszystko jest równiutko. Na to już przyjdzie, przyjdą płyty filigranowe, typu filigran. Nie wiem, czy można wymawiać filigranowe. Ja mówię filigranowe. Tak to wygląda. Jest deczko wyżej od ściany. Co widać, tak powinno być. Tutaj to jedno pomieszczenie mamy cztery centymetry niżej, to dlatego, że będzie o cztery centymetry grubszy strop w tym miejscu, w tym jednym pomieszczeniu. I tak jest w projekcie, tak mamy zrobić i tak też zrobiliśmy. Górą będzie się już licowało wszystko. Tak samo będzie równiutko.
Tam jest nasz laser, mogę trochę zbliżenie zrobić. Muszę go zaraz wyłączyć, żeby na darmo nie chodził. Tutaj też widać, te dźwigary są leciutko wyżej od ścian wewnętrznych i zewnętrznych. Później to uzupełniłem pianką, pokażę już jutro. Jutro będziemy kłaść płyty. Wszystko znowu pokażę. I to było na dzisiaj tyle. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji, będę Ci niezmiernie wdzięczny, abym mógł dalej nagrywać filmy i dzielić się swoimi wiadomościami, swoim doświadczeniem związanym z budownictwem. Będę teraz po kolei pokazywał w każdym odcinku, e, jakie następne prace wykonujemy. Cześć i do zobaczyska.